Utrzymuje wysoką formę i wciąż zajmuje wysokie miejsca w letniej Grand Prix. W szwajcarskim Einsiedeln Polak zajął drugie miejsce, przegrywając tylko z Thomasem Morgensternem. W klasyfikacji generalnej kolejność jest analogiczna.
Fin tutaj zauważył.
Pierwsza seria w malowniczym Einsiedeln to pogrom faworytów.
No i teraz Adam Małysz no to nie było żadnych.
Dwóch liderów cyklu letniej Grand Prix, Adam Małysz i Thomas Morgenstern, dopiero na ósmym i trzynastym miejscu. Polak skoczył sto pięć i pół metra, tracił do prowadzącego Gregora Schlierenzauera cztery metry.
Więc mimo tej samej ilości. O!
Przede wszystkim myślę, że warunki atmosferyczne tam odgrywały główną rolę. Morgenstern i Adam trafili w silniejszy tylny podmuch wiatru. Natomiast Schlierenzauer jadący troszkę wcześniej, widać było, że to powietrze go niesie, że nie spycha go w dół.
W drugiej próbie Polak poszybował na sto jedenaście i pół metra i wskoczył na podium.
Adam Małysz. Dobra prędkość.
Większej rzeczy dokonał Morgenstern. Z trzynastego miejsca awansował na pierwsze.
Dobry skok, bardzo ładny skok.
Skoczył sto czternaście i pół metra. I jeszcze miejsca trójki Polaków.
sześćdziesiąt dwa kilometry.
Kamil Stoch był ostatecznie dziewiętnasty, Maciej Kot dwudziesty czwarty, a Piotr Żyła czterdziesty piąty.
No i bardzo daleki skok. Można aż
A ja jestem bardzo zadowolony, zwłaszcza z postawy Kota, który mnie tutaj zaskakuje już drugi raz do czołowej trzydziestki. To jest bardzo dobry wynik. Przede wszystkim skacze dobrze. To widać, że, że jest w swojej dobrej dyspozycji.
Za tydzień zawodników letniej Grand Prix przywita Zakopane.
Morgenstern, Małysz, Jerney Damjan.
Relacja z zawodów w piątek i w sobotę w telewizyjnej Jedynce.